W końcówce cztery bardzo doświadczone pary. Pięć bardzo doświadczonych par już jest na arenie. Para, która z powodzeniem pokonuje bezbłędnie konkursy zaliczane do światowego rankingu. Leszek Gramza z Rodan Club i Jackpot A. Koń po gierze Zawal VDL od matki Pola Roche należy do gospodarstwa rolnego Korolew. Leszek Gramza w swojej karierze był wicemistrzem Polski w kategorii seniorów. Był czwarty w halowym Pucharze Polski seniorów. Wiele sukcesów odnosił w barwach klubu Agrohandel Śrem, z którym triumfował w drużynowym Pucharze Polski. Trudno policzyć jego zwycięstwa w krajowych Grand Prix. A od kilku lat jeździec i trener Rodan Club. No i mamy pierwszy bezbłędny przejazd, bez problemu z normą czasu 69,84. No tak jak powiedziałem, ta lista startowa w końcówce jest bardzo mocna. Teraz Łukasz Troszczyński z klubu sportowego Idmar i Koń Klaudia, też para, która z powodzeniem startuje w konkursach zaliczanych do światowego rankingu w Mistrzostwach Polski w kategorii seniorów. Łukasz Troszczyński.